Witam, jestem Cyber Metan, a to jest kolejny odcinek mojej serii Let's Play Dead Island. Wróciłem, zamknąłem wszystkie te hydranty. Aha, chciałem wam jeszcze coś pokazać ciekawego, co zauważyłem grając tutaj. O! Patrzcie, jak wygląda śmiesznie moja postać. Fum, fum, tak bije. <laughs> Fajnie to wygląda. Tak statecznie, strasznie stoi. O, a... Dancing. Step dance, step dance. Oh yeah. O kurde, przycięło mi się. Dobra. Tyle tych żartów. Teraz idziemy robić... O, taki obkręt. Teraz idziemy robić poważne rzeczy. Całkowicie nie wiem teraz, jakie dostanę kolejne zadanie. Bo nie pamiętam. Koleś. Dzwony już przestały bić. Fum. Dobra. Mam teraz się zgłosić do siostry Heleny. Ona pewnie siedzi w tym swoim gabinecie. Jest.
God bless you.
Oznajmię, że zamknąłem wszystkie
Water will help us survive these dark days and better serve our Lord and Savior.
hydranty. Hydranty. Kurde, myli mi się. I dostanę teraz pewnie nowe zadanie.
Your good deeds have reignited hope in the hearts of those who survive to serve the Lord.
Na pewno. Bo nie pamiętam już jakie. Właśnie, bo sobie zapomniałem. Grając MB. Było trochę.
When the end of days began, the people were afraid.
Jeszcze teraz minęło, nie grałem przez jakiś czas, wrzucałem inne let's playe.
Many panicked and rioted.
Dalej będę wrzucał.
Stores were looted.
A teraz...
There's nothing left here.
Dawaj. Co mam zrobić? Bo nie czytałem.
Unfortunately, there's no good way to get there.
<laughs> Nie słuchałem.
The wealthy didn't want the poor taking what was theirs.
Gadałem cały czas. A teraz dosyć ściszyłem jeszcze bardziej tą grę.
So they destroyed all the bridges, cutting themselves off from the rest of the city.
Tak sobie, żeby jeszcze lepiej mnie było słychać, żeby jeszcze bardziej zoptymalizować swój głos.
I don't know whether you wish to save the world or bring it down.
I nie czytam, nie słucham, bo mój głos zakłóca głos siostry Heleny.
But until time ends, we can still save the innocent.
A nie czytam, bo mi się nie chce.
One of our flock, Joseph, knows the way.
Pogadam, więc co będę czytał.
He will help you.
Będziemy to rozpraszać trochę. Dobra, mam nowy poziom, więc sobie ulepszę coś ciekawego. Co by wziąć? Coś fajnego. To wezmę. Energia zawsze. Nieraz jak biłem się z zombiakami, to <clears throat> traciłem dużo energii. Musiałem czekać niekiedy, aż zamknąć. Dobra, idziemy zrobić. Nie wiem co, ale idziemy. To jest tylko 20 metrów. Coś mi się za blisko wydaje. A, tutaj jest koleś. Dobra. Come on, co chcesz?
One of the sewer tunnels goes under the river. It leads to the other side. But the sewage level needs to be lowered first, because right now everything is flooded.
Aha, czyli mam dojść do jakiejś znowu pewnie jakiegoś budynku z tym zalanym.
We can go to the maintenance building and I can show you what and how.
Okej. Będę ci pomagał. Pieniądze dostanę, okej.
I'll see what I can do.
Thank you. Well, let's go then.
Come on, idziemy. Prowadź! Prowadź, synu.
To nie tak powoli, chłopie. Pośpiesz dupę. Zmienię sobie, ustawię sobie może teraz jeszcze bronię. O kurczę, nie za dobre te bronie są. Znaczy, może dobre, ale... O, ten najlepszy na razie. Ale nie są w dobrej kondycji finansowej. Ten ma w sumie jeszcze 91, nie jest najgorzej. Chociaż już odczuwam, że to jest trochę mało. Bardzo wolny pistolet. Okej. Okej, jedziemy. Zepsuty kij. Ale obrażenia ma. O. A to może nie za to. Ja wiem, zamienię to, ale za coś innego. Czekajcie. Za to. Wyrzucę ten nóż. To wezmę. Okej. Świetna pała.
Hey, wait up!
Idziemy, chodź. O, dobra, już się przyspieszył. Kurde, szkoda, że nie pokazuję na mapie, gdzie to jest, tylko muszę iść za tym kolesiem. Dobra, no, chłopie.
All right, it's this way.
Którędy? Dobra, idź. Tylko nie zatrzymuj się, chłopie, nie zatrzymuj się. Będziemy zdupczać przed nimi po prostu. Damy radę. Ale jak ty będziesz się zatrzymywał?
Okay, we'll try to pass through that building.
O, budynek, fajnie. To mi się podoba. Przez budynki mogę iść. Idziesz? Chodź. Ach, wyłonił się zza cienia. Grafa w tej grze jest nawet dobra. Nie powiem. Cienie. Ja. O kurde. Ale się zabawiłem się trochę. A z tyłu mnie atakuje. Nie, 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 nie wymienię. Też fajna. Ale nie, dawaj mi to. Idziemy. Ile ona ma? Dużo, dużo. Dobra, wymienimy sobie. Łamliwy kij wyrzucimy. Dwa nawet. Weźmiemy. Bo za odciętą kończynę dostaję expa. Dobra, fajna. Lubię takie rzeczy. Ej, ej, bo go atakuje. A mi życie ubyło. Kurde, strasznie szybko życie ucieka. Dobre te, dobrzy już są ci.
Maybe there's something useful.
Zombiaki. Mocno strasznie biją.
I think it will be best if we go straight ahead.
Prosto? No idziemy prosto. Nie ma tu jakichś apteczek? Ja nie mam przy sobie, nie mam. Okej. Spadamy, bo nas gonią. Lecisz, chłopie, lecisz. Ty nawet sprinta masz, ledwo cię doganiam. Dobra.
Dear Lord, they're everywhere. Send them to hell!
Dobra, trzeba je wysłać. Ja cię trzeba je wysłać do diabła.
Okej. Fajnie się to maczety. Tym mogę w tej grze cały czas ciupać. Nie chycisz mnie tam kogoś. Zdychaj. Zdechnie. A kurde, już po maczecie. Szybko idą te maczety. Chyba za szybko.
Stay close.
Jeszcze leci. Więc muszę sobie zmienić na jakiś kijaszy. To ten będzie dobry. Opie, nie widzisz? O, ale żebym go... Aż się sam dziwię teraz, że na hita zombiaka wziąłem. Rzadko spotykane. Zwłaszcza przy Xian, która jest dosyć... Nie powiem, że była bardzo mocną postacią. Dobra, idziemy dalej. Co masz do mnie, koleś? O, jakieś odgłosy. Nie ma w koszu nic? Dobra, to idziemy dalej. Daleko jeszcze? <clears throat> Gdzież?
See that greedy bastard?
Pazerny. Dobra.
It is the end of days, and yet he worries only about making money.
Dobra, o. Co, tutaj? Nie. Pojawiło się na minimapie przez chwilę. 16 metrów. Nie będę sobie
Stay close.
<clears throat>
Hey, wait up!
Come on. Nie, tylko nie tędy.
You see him over there?
Widzę. O, pomożesz mi, dobra, dzięki. Już jedna nie żyje. 50 HP. Dobra. Łatwo. Zostaw. O, wow, świetnie. Nie najgorzej ci idzie. Moja krew, chłopie, moja. Czy daleko jeszcze? Ale powiedz mi serio, czy daleko jeszcze? Idę. Co ty w ogóle, chłopie, do mnie mówisz? Poczekaj. No co mam czekać, ale ledwo za tobą mogę nadążam, a ty mówisz, że... Wow.
They're coming!
Są. O, pomoże mi, dobra. Ej, ej, ej. Ja tam biję, a ten mi tu klatkiem ładuje po prostu. A, już mi energii zabrakło. Okej. Skurczybyku. Chciałeś mnie od tyłu zakatrupić. Okej. Co z tobą? Idę, idę, chłopie, idę. Nie bój się. Daleko to jeszcze jest. Marudzę jak dzieciak, naprawdę. Padaj, chodź, chłopie, leć, lecisz, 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 lecisz na zgonie, chłopie. Dobra, lecą. Opadają z sił, dobra. Gdzie to, gdzie? Tutaj? I... Come on, chłopie. Aaaa! Ja muszę z nimi bić teraz. No nie! A żem teraz pokazał. Bił.
Dobra, lecisz, chłopie, bo nas gonią. Gonią nas? Gonią. Z wszystkich stron lecą. No. Sorry, kijaszek. Dobra, lecimy. Tu jakaś banda. O, nie. Jest to słabe. Lecimy! Dawaj, koleś, lecisz. Gdzie to tutaj? Chłopie, leć, bo nas gonią. Pośpiesz dupę. Mam mało życia. Lecą. Gdzie? Gdzie powie? Lecimy. Leci za mną, koleś. Pośpiesz się. Ty mnie nie interesuje. Jak to energia szybko spada. Naprawdę. Aż za szybko chyba. Pomocny kijek. Dobra, ale leć, koleś. Przeczuwam, że już to gdzieś tutaj jest. Blisko. No, leć. O, to tutaj. Musi być tutaj.
We're here.
No, dotarliśmy.
Behind that door is the entrance to the sewers. Lead the way.
Come on. Do kanałów. Okej. Teraz dopiero będzie zabawa w kanałach. <coughs> O, sorry. Tutaj będzie zabawa. O, awansowany nowy poziom. Akurat sobie coś poszukam. Może być. Chociaż nie wiem, czy będę się... Nie wiem, czy zabiję w tak krótkim czasie chociaż kogokolwiek już w tej grze. Ale może. Co masz mi do powiedzenia?
The way there is flooded. We have to get rid. We need to close the valves.
Dobra, tak.
Yes.
Let's get to work then.
Następne zadanie przyjąłem. Okej. Dobra, w tunelach się pobawimy trochę. Obym znalazł tylko teraz jakiś warsztacik. Nie można wyjść, dobra. Jak w razie czego nie chciałbym robić tego zadania, to mogę wyjść.
You have to open the valves so I can drain the...
Okej. Dobra, nie przedłużajmy, idziemy. Ty idziesz za mną już? Nie. Czy zostajesz? Jak chcesz, to zostań. A jak chcesz, to idź. Ja tam, to obojętne. Możesz się przydać. Nie, nie idzie. Dobra, idziemy sami. O, co my tutaj mamy? Może popływamy. Co się z nim? Co jest? Ej, ludziska.
Ładnie. Nie wiesz. <laughs> Aż on dopierniczył. Teraz. Mam nadzieję, że się odrodzę tutaj przy tym. O, nawet tutaj. Świetnie. Niedobra woda. Baba nie umie pływać, czy co? Chyba nie umie. Mniejsza. Chodzimy. Bab się i chodzi. Dobra, teraz celem moim też trochę będzie znaleźć jakiś warsztat. Dobra, zamykamy wodę. I pierwszy zombiak. Dobra, nie żyje. Pomału teraz podejdziemy i zakręcimy chyba drugie. A nie, najpierw jeszcze tego zabijemy. Spokojnie. No, już leży. Coś słyszę. O, skacz, chodź, chodź do mnie. Nie, nie idzie. Dobra, zakręcimy wodę. Kiedy nas nic nie atakuje. Okej, no i co? Chyba się wody pozbyłem. Mogę tutaj skakać. Jakie zadanie, jaka nazwa. Okej. To wyjdziemy tutaj. I zrobimy coś ciekawego. O, jest warsztat, dobra, mam chyba trochę kasy. Ej, tak nieładnie, jeszcze nie wyszedłem. Jeszcze nie wszedłem na ten. A ty już mnie bijesz. Nie myślisz. Dałbyś mi trochę czasu. Dobra. Gdzie warsztat? Czekaj, tu warsztat gdzieś widzę, a nie ma. No tutaj pod tym jest. Kurde, życie jeszcze straciłem.
Anything will help.
Kluczek, nie? Słaby klucz, dobra. Tu nie ma warsztatu? To może gdzieś tam wyżej. Albo coś takiego, dobra. Poszukamy, znajdzie się. Dobrze też by było znaleźć jakieś puszki z tym, z energy drinkami. Życia też nie mam za wiele. A, chyba tam jest warsztat. Tutaj. Jest? Nie ma? No nie ma. O kurde. Ja. Wybuchałem. Okej, po sprawie. No i po kolesiu. Kamikadze, kurwa. Dobra, bierzemy to co... O, jest napój. Dobra, trochę się podsilę.